Już czas odjechać na kółkach keczupu Hellmann's. Przyślij dwa kółka, wygraj skuter Piaggio. Przyślij cztery, wygraj Volkswagena Beetle. Dwa kółka za dwa kółka, cztery za cztery. Szczegóły na opakowaniach. Hellmann's. Satysfakcja gwarantowana.
Czy na pewno wiesz, co robi twoje dziecko na wakacjach? Czy zawsze przebywa tylko w ziemskim towarzystwie? Czy wychowawcy nie grozi czasem wyrok z zawieszeniem? Miejmy nadzieję, że takie sytuacje zdarzają się tylko w zwariowanej komedii. Klopsy dwa. W środę o dwudziestej pierwszej.
Są u ciebie moje niebieskie spodnie? Oddałam do pralni.
Jeśli, jak pisał Szekspir, życie to opowieść idioty, czym jest życie w Los Angeles? Czy można być szczęśliwym w mieście aniołów?
Tam ją poznałem. I dotknąłem.
Tu spełniają się dobre i złe sny.
Słońce, słońce, słońce.
Historia z Los Angeles w niedzielę dwudziestego drugiego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście.